Dzień dobry, witam wszystkich widzów w kolejnym odcinku. Słuchajcie, u mnie piękny ranek, yy, zapowiada się ładny dzień, a ja zapraszam Was do śledzenia dzisiejszego vloga. A nas Spidey dzisiaj czeka produkcja wody yy, i odcinek w ogóle będzie taki trochę poprzeplatany, trochę z domu, yy, trochę z zewnątrz, bo niedługo się wybieram do miasta, zabieram Was oczywiście ze sobą. Yy, no i ponieważ była jakaś tam króciutka przerwa w odcinkach, myślę, że trzydniowa, yy, to może jakieś ujęcia wstawię z dni poprzednich. Także zostańcie do końca, oglądajcie. Słuchajcie, dzisiaj wyjątkowo, ponieważ śniadania sobie sam robię, ale chciałem widzom pokazać na śniadanie taki sandwich. Jest to z jajkiem i, i z kurczakiem. Tak to wygląda. Zaraz to może rozpakuję. I jest to sandwich robiony przez Spidey do sklepów. Ostatnio robi takie rzeczy, sprzedaje. Prawdę mówiąc, nie wiem z jakim skutkiem. Czasami kupują, kosztuje dolar siedemdziesiąt pięć dokładnie. Tak to wygląda. Tutaj spróbuję, jedną rękę mam zajętą, więc wybaczycie, że tak. Ale tak to w środku wygląda. Jeszcze inaczej to zrobię, może po prostu na stole położę. O, jest ogóreczek, kawałek sałatki, sos taki tysiąca wysp. I ten chyba jajko sadzone. No i kawałek kurczaka. Jest to smaczne. Ja akurat rzadko tego jem. Znaczy rzadko, przepraszam, rzadko <laughs> takiego sandwicha jem. Ale że dzisiaj mi się spieszy, po prostu. Po prostu zjem. <laughs> Także smacznego.
A ja już witam widzów na mieście. Słuchajcie, tak jak mówiłem, jest ranek. Wizyta będzie raczej króciutka. Do banku, do drukarni, no i być może do sklepu na chwilę. No i myślę, że coś się uda coś nagrać. Chociaż z rana niewiele się dzieje tutaj, ale chociaż kilka ujęć. Bank załatwiony, wizyta w drukarni, słuchajcie, myślę, że szybko pójdzie dzisiaj, bo ludzi nie ma. A tak to wygląda. Słuchajcie, ja już widzę motor Romana. Widzę stała pora. Stała pora, stały rytuał. <laughs> Pozdrawiam. Hello! <laughs> Idziemy się przywitać. Słuchajcie, króciutkie spotkanie z Romanem, kawa wypita, tradycyjnie rytuał. Siemanko Roman, jak się czujesz?
Moja kawa jak zwykle. Super, dziękuję.
Wszystko w porządku?
Serdecznie pozdrawiam. Tak, tak.
No i dziękujemy.
Wszystko w porządku. Słońce świeci. Samolot leci wietnamski dziesięć do dwóch.
Ładna pogoda.
Standard.
No i dobra, słuchajcie, a my po króciutkim spotkaniu, każdy do swoich obowiązków wraca, ja do swoich, Roman pewnie do, do swoich. Także oglądajcie cały czas. Po krótkiej wizycie z Romanem, właściwie po kawie, ja do sklepu spacerkiem również. Chociaż jest gorąco na spacerek, ale być może się uda kilka ujęć zrobić dla widzów. Słuchajcie, ja pod sklepem, fajny jeep, a i sklep już wystrojony pod święta. Światełkami, jak widać. Małe spostrzeżenie z widzami. Po tym moim krótkim porannym obchodzie po mieście zaobserwowałem, że jest bardzo dużo policjantów dzisiaj. Na skrzyżowaniach, przejeżdża i w ogóle, także myślę, że coś się będzie działo. Najprawdopodobniej chyba jakaś ważna persona może odwiedzi Siem Reap. W każdym bądź razie taka niespotykana ilość, jak na poranek khmerski.
Słuchajcie, a u nas w domu produkcja trwa. Produkty się namaczają, już większość jest gotowych. Butelki przygotowane. Myślę, że jeszcze z dwie godzinki i będziemy już rozlewać. Ewentualnie jeszcze później dowóz do sklepu dzisiaj.
Słuchajcie, dosyć późno się zrobiło. E, jakaś tam partia jest, widzę, Paidi zdążyła przygotować. Ja jeszcze zdążę chyba do sklepu yy, dostarczyć tę wodę. Także zabieram Was ze sobą. A ja witam widzów ponownie na mieście. Jak widać wieczór. Słuchajcie, udało się wodę dostarczyć. Ja jestem przy Pub Street. Właściwie przy Riverside dokładnie. Bez świateł jeżdżą. Co niektórzy, trzeba uważać. No i chyba powrót do domu, ale zdążyłem się w międzyczasie umówić jeszcze z Polakami na krótkie spotkanie, także zagoszczę jeszcze u rodaków, u Pawła i Rafała dokładnie. No i to tyle chyba będzie.
W tym dzisiejszym dniu. Powiem tak, że jest tych trochę turystów w sumie wam. Kręcą się przynajmniej. No widać, są. Myślę, że to też jest taki ostatni miesiąc. Ostatni miesiąc sezonu tutaj. Z doświadczenia ubiegłorocznego. Że jeszcze ten miesiąc tutaj będą odwiedzać. No na pewno w styczniu już ich będzie zdecydowanie mniej. Ale widać, że ten takim po prostu ujęciem przejdę się przez, przez te Riverside. Tak dokładnie to po drugiej stronie. A ja tak jak mówiłem, spieszę na króciutkie spotkanie do Pawła i Rafała. Chwilę na pewno posiedzę, pogadam. Zobaczymy, co dalej. Słuchajcie, już jestem przy Pub Street. Ludzi tłum, muzyka gra. Także jak widać, przy Pub Street zawsze się dzieje. Króciutkie ujęcie. Słuchajcie, króciutkie spotkanie z Polakami. E, trochę żeśmy porozmawiali. No i powrót do domu.
Ja dotarłem do domu i jeszcze mnie czeka taka kolacja przygotowana przez Paidi. Tak to wygląda, obrócę. Kukurydza, marchewka, kurczak. Bardzo apetycznie wygląda, także smacznego. Słuchajcie, a ja tutaj w tym momencie się z Wami pożegnam. Myślę, że u mnie już jest grubo, grubo po dwunastej w nocy. Odcinek pewnie będzie bardzo krótki dzisiaj, tak mi się wydaje. Jeszcze nie patrzałem na cały materiał. No wyszło jak wyszło. Mam nadzieję, że się spodoba odcinek. Widzowie zostaną do końca. Dajcie oczywiście w komentarzu znać, jak się podobał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może się uda krótkiego streama odpalić. Zobaczymy. Ja pozdrawiam. Trzymajcie się. Hej.